Do tej pory stworzyliśmy napisy, które są na jednej ścieżce wideo, przez co animacja może być nieco utrudniona, ponieważ na przykład w tym przypadku pojawianie się całego napisu jest jakby za jednym zamachem, tak? Pojawia nam się belka, napis główny i jakby stanowisko, tytuł, tak? W tym przypadku, jak dobrze pamiętamy, importowaliśmy grafikę oraz nasz napis tworzyliśmy w Adobe Premiere Pro i to jest najlepszy wybór, jeżeli chodzi o tworzenie tytułów, z tym, że tą grafikę należy zaimportować oddzielnie do grafiki. I teraz pokażę Ci, w jaki sposób wykonać podobny napis, jak nie bliźniaczy, ale dodatkowo mieć możliwość animacji. Przede wszystkim muszę sobie zaimportować tą belkę, którą jest widoczna. Wybieram sobie ją tutaj do grafika. Belkę przestawiam sobie na ścieżkę wideo 2. Ten klip zduplikuję, aby był dalej podglądem. OK, wideo 1 zaznaczam. W porządku. Belkę muszę sobie dostosować, więc scale OK. Troszeczkę mogę ją usunąć do dołu. W porządku. No i teraz co dodajemy, to napisy. Z tym, że tutaj jak widzimy, te napisy były widoczne, ale są jakby na jednej warstwie. Ja te napisy na przykład dodam na dwóch jakby tytułach, czyli tutaj Ctrl plus T, tak, kopiuję, zamykam. Od razu sobie przestawię, żebym nigdzie tego nie zgubił. OK, mieliśmy grafikę, więc tam się utworzyło imię i nazwisko. Przestawię do tytuły. Tytuły zaznaczę. OK, mamy tak. I z tejże opcji pobiorę jeszcze autor kursu. Ctrl C. I teraz Ctrl T. Tak. Ctrl V. Tutaj sobie zmienię kolor, bo nie ma tego jakby przejścia w klip na kolor biały. Wyłączę Outer Strokes. OK. Zamknę i przestawię sobie na ścieżkę wideo 4. No i w ten sposób mamy efekt taki sam jak tutaj. Jak widzimy, jest zupełnie to samo. No ale teraz przejdziemy sobie do animacji. Najprostszy sposób na naszą taką animację to poprzestawianie sobie w czasie tychże klipów i dodanie przejścia. Shift plus D. W ten oto sposób mamy jakby pojawianie się tychże napisów i można to nazwać animacją, tak?
I wygląda to niebo lepiej niż na przykład takie nagłe pojawianie się wszystkiego naraz, tak? Cofnę sobie zmiany. Dodatkowo, jeżeli chcemy nieco więcej opcji tutaj wstawić, to możemy sobie zaanimować albo po prostu dodać inne przejście. Weźmiemy na razie belkę i przejdziemy sobie do Video Transition, a następnie do Slide i na przykład weźmiemy sobie przejście Slide. Zobaczmy. I na przykład wybierzmy sobie to, żeby pojawiało się z tejże strony, w ten oto sposób. Tak. Dodatkowo, co mogę dodać jeszcze, to dodam tutaj efekt blur. Wyszukam sobie szybko fast blur. Nałożę sobie. Przejdę do jego klatek kluczowych i w tymże miejscu ta wartość powinna wynosić 0, właśnie tak. Przechodząc na początek, ta wartość niech będzie na przykład 50 i zobaczmy teraz. OK. Takie dodatkowo jest rozmycie tejże belki, przez co jest to nie jest takie nagłe, tak? Nie ma takich ciętych krawędzi. No i zajmijmy się teraz tymi napisami, tak? Możemy oczywiście dodatkowo dodać na przykład slide, ale fast blur na przykład dodamy tutaj. I teraz mniej więcej w tymże miejscu dodamy wartość 0 właśnie, repeat edge pixels, a w tymże miejscu dodamy wartość na przykład 50. Musimy nieco więcej wybrać. Wybierzmy bardzo dużo, żeby ten napis pojawiał właśnie się z takiej jakby mgły, tak? Ok. Tak to wygląda. I teraz to samo dokonamy tutaj, więc możemy na przykład to skopiować, Ctrl C, Ctrl V i w ten oto sposób stworzyliśmy taką prostą animację, jeżeli chodzi właśnie o nasz lower third. I jak widzimy tutaj, jeżeli mamy to na kilku ścieżkach, a nie tylko na takiej płaskiej ścieżce, to mamy po prostu większą elastyczność naszej pracy. No i teraz Ty wybierasz, jak chcesz wykonywać właśnie takie napisy. Moim zdaniem i najczęściej wybieraną opcją jest opcja ta, no bo to nie chodzi o to, żeby ta grafika nagle się pojawiała, tylko żeby był jakiś element montażu czy też animacji wideo.
Jeżeli podobał Ci się owy tutorial oraz podoba Ci się moja inicjatywa, to serdecznie zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Tutaj znajdziesz odnośnik do owej subskrypcji. Na moim kanale będą się pojawiać nowe tutoriale, głównie do Adobe Premiere Pro. Serdecznie zapraszam.